Beautiful day to come out to play. So take your shoes and socks off and don't forget your hat. It's a beautiful day to come out to play. Come out to play. It's a beautiful day to come out to play. So take your shoes and socks off and don't forget your hat. It's a beautiful day to come out to play.
Rozpoczynamy bardzo imprezowo i bardzo świątecznie, to ja już teraz chciałam przywitać w naszym studio gościa. Pan Zbigniew Cierniak. Witam serdecznie. Jeśli ktoś nie wie, a nie wiem, czy są takie osoby. Dyrektor Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> No i tak, rozpoczynamy imprezowo i dla Was, dla Zespołu Śląsk, czerwiec bardzo imprezowym miesiącem jest. Świątecznym.
No jak zawsze, czerwiec jest tym miesiącem, w którym kumulują się różne uroczystości i imprezy.
Mhm.
Oczywiście tą najważniejszą imprezą to Święto Śląska, które jest w ostatnich e, trzech dniach, weekendowych dniach czerwca, ale rzecz jasna oczywiście wcześniej również mieliśmy okazję e, pewne uroczystości przeprowadzać, finalizować, między innymi właśnie tutaj m, wcześniej omawialiśmy z panią redaktor e, konkurs Śląskie Śpiewanie, które równie wypadło fantastycznie jak te, które miało miejsce w tamtym roku. Zatem czerwiec, miesiąc, w którym dużo się dzieje.
Miesiąc, w którym dużo się dzieje, ale skoro już wspomnieliśmy o przeglądzie, to ja myślę, że warto tutaj wspomnieć o tym, że myślę, że wszyscy uczestnicy, którzy zgłaszają się w ogóle do tych wszystkich konkursów, w którym też bierze udział Zespół Śląsk gdzieś tam jako organizator, no to dla nich wielkie przeżycie.
No, jak najbardziej. Tutaj Zespół Śląsk wespół ze Związkiem Górnośląskim no, organizujemy bardzo dużą imprezę.
Aha. <laughs>
To jest fantastyczna impreza o zasięgu tak naprawdę już nie tylko regionalnym.
Mhm.
Cieszy nas niesamowicie to, że kilka tysięcy osób tak naprawdę przebiera się w nasze śląskie stroje ludowe, śpiewa Szładzieweczkę, Karolinkę, różne nasze inne piękne śląskie pieśni. Warto dodać, że tak naprawdę jest to przegląd no, wszystkich grup wiekowych tak naprawdę, bo od przedszkolaka tak naprawdę do osób e, no, starszych, które biorą w tym udział, to jest dobrych, jak wspomniałem wcześniej, kilka tysięcy osób.
Mhm.
Z tego można byłoby zrobić dobry program telewizyjny. Ja już kiedyś o tym wspominałem. Mam nadzieję, że kiedyś do tego dojdzie.
<laughs> Kto wie, kto wie. Ja też mam taką nadzieję. Oczywiście zawsze warto pokazywać tych młodych, bardziej młodych albo troszkę starszych, pokazywać tych, którzy są zdolni i po prostu mają wielki, wielki talent. Zespół Śląsk, to pan czuje, że to takie nasze dobro, nie tylko Śląska, dobro narodowe.
No ale oczywiście, że tak i bardzo się z tego cieszymy.
Mhm.
Ciężko pracujemy na markę, ciężko pracujemy na to, aby Zespół Śląsk był dostrzegany w każdym miejscu Polski, Europy i świata. Myślę, że udaje nam się to bardzo dobrze i cieszy mnie niezmiernie zaangażowanie praktycznie całej załogi, artystów i tych, którzy tworzą wszystko to, co składa się na wielkość instytucji.
dwieście siedemdziesiąt osób to potęga, to spora ilość osób, które tworzą ogromną jakość i cieszę się z tego, że Zespół Śląsk jest postrzegany bardzo dobrze, zarówno w naszym regionie, jak i w, w całym kraju, również i poza granicami.
Mhm. Dobrze, że pan o tym wspomniał, bo ja szczerze mówiąc dopiero jak przyjechałam, bo mieliśmy okazję spotkać się podczas programu Weekend z T V S, e, dopiero wtedy zobaczyłam, ile osób potrzeba, żeby ten efekt na scenie był tak fascynujący i wspaniały. To naprawdę są często osoby, których nie widać, a one robią wielką, wielką robotę i to są często osoby, które już no, widziały niejedno, <laughs> że tak powiem.
To prawda, to prawda. Oczywiście koncert jest tym finalnym elementem, jeżeli chodzi o działalność artystyczną i rzecz jasna na e, tego typu wydarzenie no, pracuje kilkadziesiąt osób i żeby widz mógł zobaczyć dobry koncert, tak naprawdę jest oczywiście potrzeba przygotowania tego koncertu i od strony infrastrukturalnej, technicznej, no oczywiście artystycznej.
Mhm. Mhm.
No i tak naprawdę pracuje na to no, dobre, dobre sto osiemdziesiąt osób, więc jest to duże wydarzenie na pewno.
W takim razie, jakie plany dla zespołu Śląsk na najbliższy czas?
Najbliższe plany koncertowe to koncerty w całym kraju tak naprawdę, ale ja już wcześniej wspomniałem o tym, że tu widzów T V S-u i radia zapraszamy bardzo serdecznie na Święto Śląska, które odbywa się w ostatnich trzech weekendowych dniach czerwca.
Mhm. Mhm.
Wiele atrakcji, na które serdecznie zapraszamy od piątku począwszy, kiedy wystąpi nasze bratnie Mazowsze z programem Krakowiacy i Górale.
Mhm.
W sobotę będzie między innymi zespół Piersi, który w nieco inny sposób zabawi tutaj naszą publiczność. W niedzielę koncert zespołu Pieśni Tańca Śląsk. Do tego dodam, że jeszcze będzie to okraszone wieloma wydarzeniami kabaretowymi. Przyjadą nasi przyjaciele z Niemiec, z Hiszpanii, zawodowe zespoły, które również w innym wymiarze pokażą e, ciekawe e, koncerty. I cóż, no, dla również tych, którzy pragną troszkę sportu, będzie również i Nordic Walking, będzie również i tenis ziemny, będzie również i piłka e, plażowa. Wiele atrakcji, na które bardzo serdecznie zapraszamy dzieciaków, babcie, dziadków, ciocie, całe rodziny, po prostu całe rodziny.
Całe rodziny mogą przyjeżdżać, oczywiście. <laughs> Wszyscy mogą się dobrze bawić i takie imprezy pokazują, że tutaj nie ma żadnych barier, muzyka jest muzyką, dobra zabawa jest dobrą zabawą.
Absolutnie.
I to jest piękna sprawa. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
My jeszcze będziemy o przeglądzie mówić. Tak jeszcze na koniec programu, drodzy Państwo, jeden gość się pojawi, a to chyba nawet nie jeden, ale na razie nie będę zdradzać. Póki co bardzo dziękuję. Zbigniew Cierniak, dyrektor Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk, był naszym gościem. A ja, drodzy Państwo, skoro już tak muzycznie, to już teraz informuję, że mamy dla Was zaproszenia na Live Festival w Oświęcimiu. Jak je zdobyć? O tym jeszcze dzisiaj.
It's a beautiful day to come out to play. So take your shoes and socks off and don't forget your hat. It's a beautiful day to come out to play. Come out to play.
It's a beautiful day to come out to play. So take your shoes and socks off and don't forget your hat. It's a beautiful day to come out to play.
Szanowni Państwo, dyrektor Zespołu Śląsk już był na dzień dobry, że tak powiem, w naszym studio i rozmawialiśmy sobie i o przeglądzie, i o planach Zespołu Śląska, ale teraz w naszym studio rozwinięcie tych wszystkich informacji, tego co działo się podczas dwudziestego drugiego Regionalnego Przeglądu Pieśni Śląskiej Śpiewanie imienia profesora Adolfa Dygacza. A o tym wszystkim opowie Sławomir Jarzyna, którego witam bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Pełnomocnik Zarządu Związku Górnośląskiego do spraw organizacji śląskiego śpiewania, więc człowiek, który wie najwięcej na ten temat.
No,
<laughs>
może wiem dużo, ale na pewno nie najwięcej.
Dobrze, to chciałabym e, tak od początku może zapytać, e, dlaczego akurat e, taki patron? Dlaczego akurat ten konkurs? I, bo na początku było tak, że to tylko dzieciaki, tak? Występowały, z tego co wiem, brały udział.
Tak, yy, konkurs rozpoczął się tak naprawdę, yy, zainicjowany był przez Związek Górnośląski dwadzieścia dwa lata temu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i był to konkurs wyłącznie dla dzieci.
Mhm.
O takim charakterze, taki konkurs piosenki śląskiej.
Mhm.
Po pewnym czasie oczywiście, żeby jakoś tam rangę tego wydarzenia podwyższyć, postaraliśmy się o patronat.
Mhm.
No, Adolf Dygacz jest chyba najbardziej taką prestiżową postacią śląskiego folkloru, zwłaszcza tutaj dwudziestowiecznego. On najwięcej zbierał tych pieśni, najwięcej ich zapisał i, i jest taką ikoną tego, tego folkloru śląskiego, muzycznego folkloru. I stąd ten patron, więc tutaj akurat trafiliśmy, yy, myślę, bardzo dobrze.
Mhm.
Tym bardziej, że pan profesor, yy, jak jeszcze żył, był głównym jurorem tego festiwalu. Natomiast też od dwa tysiące siódmego roku, jak już mówimy o historii, yy, poszerzyliśmy troszeczkę yy, tych wykonawców na dorosłych, ponieważ yy, takie dochodziły do nas głosy, że no ci dorośli, którzy uprawiają taką też formułę muzykowania, nie mają za bardzo takich festiwali, nie mają takich konkursów, nie mają takich możliwości pokazania się, a dla nas
Aha. Tym bardziej, że tutaj prestiż e, naprawdę bardzo duży, więc e, z pewnością chcieli wziąć udział.
dokładnie, tym bardziej my chcieliśmy też, oni chcieli, więc y, połączyliśmy siły, tym bardziej i w tym momencie zrobiła się z tego taka impreza, e, impreza wielopokoleniowa, bo i mali, i więksi, i starsi, i dziadkowie, i wnukowie, także wszyscy na tej jednej scenie występują, a, a finałem tego jest w Koszęcinie właśnie ten, ta gala, czyli koncert laureatów, bo jest to konkurs oczywiście, więc w tym momencie jest taka wielopokoleniowość na scenie, która jest zwieńczeniem całego festiwalu.
Aha. <laughs> Mhm. Mhm. My już możemy podsumować tegoroczną imprezę, tegoroczny konkurs.
Tak.
Jaki poziom? Jak zwykle wysoki, domyślam się.
Śląskie śpiewanie to jest taki, to jest taki charakterystyczny dla folkloru takiego muzycznego festiwal czy konkurs, gdzie my nie szukamy za bardzo nowej jakości, my szukamy tradycji, żeby podtrzymać tradycję. I ta tradycja jest podtrzymywana przez, przez tych regionalistów, tych, tych zapaleńców, tych nauczycieli, instruktorów. I myślę, że jest pewna ciągłość. Ten poziom jest cały czas stały, oczywiście wysoki, bo jest to konkurs. No na początku na eliminacjach, eliminacjach rejonowych mamy około trzech tysięcy uczestników.
Mhm.
A w finale, no, na samym, w samej gali finałowej tylko trzystu. Więc jest takie sito, jest to dziesięć procent tych najlepszych, którzy występują na scenie już przed dużą publicznością w Koszęcinie, w takich już warunkach bardzo mm, eks, takich super, prawda? Bo to jest już jakieś wyróżnienie dla nich, nawet sam występ razem z zespołem Śląsk, bo, bo jest, my jesteśmy przed zespołem Śląsk, a po nas jest zwieńczeniem koncert zespołu.
Mhm. I w takim razie jakie kategorie są? Bo to nie jest tak, że wszyscy występują <laughs> oczywiście w jednej kategorii, startują, tylko są kategorie.
Yy, regulamin przewiduje yy, kategorie wiekowe i wykonawcze.
Aha.
Czyli w zależności od tego, czy to są dzieci przedszkolne, czy szkolne, to też rozróżniamy tutaj kategorie. Rozróżniamy kategorie później dzieci gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych, dorosłych, a jeśli chodzi o wykonawcze kategorie, to są zespoły pieśni i tańca, zespoły wokalne, wokalno-instrumentalne, soliści, więc tych kategorii jest dużo, dlatego później w tych, tych laureatów też mamy dosyć sporo.
Mhm. Zastanawiam się, bo powiedział Pan o tym, że patrzycie i chodzi tutaj o ten regionalizm, o śląskość, prawda? Ale to chyba wcale nie jest takie proste wybrać te zespoły, te osoby, które robią to najlepiej, mówiąc kolokwialnie.
W związku z tym, że jest to konkurs, staramy się jako Związek Górnośląski dobierać takich jurorów, takie jury, które będzie jak najbardziej profesjonalne.
Mhm.
Więc w naszym składzie jest i choreograf, jest i etnograf, jest i człowiek, który zajmuje się profesjonalnie gwarą, bo te elementy są oceniane.
Mhm.
Nie tylko muzyka, ale również strój, gwara, więc te wszystkie, ta cała otoczka tej muzyki, która również wpływa na, ten, na tą jakość tego folkloru muzycznego.
Mhm. Od kilku lat partnerem właśnie jest Zespół Śląsk. Jak nawiązała się ta współpraca?
Tak. Ta współpraca nawiązała się dosyć, w sposób dosyć naturalny, ponieważ e, Urząd Marszałkowski był takim patronem śląskiego śpiewania. E, jej jednostką podległą jest Zespół Pieśni i Tańca Śląsk, więc naturalną sprawą było, szukając partnera, że będzie to dla nas najbardziej taki sprzyjający partner. I zarówno organizacyjnie, i merytorycznie, bo nie ukrywam, że wśród jury, członkami jury są również artyści i pedagodzy tegoż zespołu.
Tak mi się wydaje, że organizacja takiego wielkiego wydarzenia to jest naprawdę bardzo, bardzo duża ilość pracy, duża ilość godzin spędzonych na właśnie przygotowaniem tych wszystkich i nawet papierkowej roboty, prawda? <laughs> I, i tych wszystkich szczegółów, które potem tworzą piękną całość.
Tak.
I domyślam się, że już rozpoczęliście przygotowywanie przyszłorocznej imprezy.
Rozpoczniemy we wrześniu, ponieważ we wrześniu chcemy zakończyć jeszcze śląskie śpiewanie takim podsumowaniem, które będzie zaproszeniem wszystkich instruktorów biorących udział w śląskim śpiewaniu, wszystkich organizatorów eliminacji rejonowych na takie podsumowanie.
Aha.
Ono będzie trochę merytoryczne, trochę takie, będziemy dziękować sobie <laughs> nawzajem za, za pomoc, bo nie ukrywam, że cały festiwal, tak jak pani powiedziała, on trwa, tak naprawdę na scenie trwa krótko, ale organizacja jego trwa cały rok, tak jak pani powiedziała.
Mhm.
Więc my od lutego zaczynamy już rozsyłać informacje do szkół. Marzec, kwiecień to są eliminacje rejonowe, maj to jest finał, finał, czyli jeszcze konkurs, bo to są przesłuchania finałowe.
Mhm.
No i czerwiec, tak jak w tym roku, to już jest gala, czyli zwieńczenie.
No i tak, panie Sławomirze, ja bardzo dziękuję za wizytę i za te informacje. Myślę, że tym, którzy nie do końca wiedzieli, o co dokładnie chodzi w tym przeglądzie, już sprawę wyjaśniliśmy. E, przypominam, Sławomir Jarzyna, pełnomocnik Zarządu Związku Górnośląskiego do spraw organizacji śląskiego śpiewania. I ja mam dla naszych widzów, myślę, że razem tak możemy powiedzieć, mamy niespodziankę, bo dzisiaj będziecie mieli Państwo okazję przekonać się, jak fantastyczne e, są Frelki z gimnazjum numer trzy w Raciborzu, bo one zajęły pierwsze miejsce w kategorii zespołów wokalno-instrumentalnych, podobno najbardziej oblegana kategoria. One dzisiaj wystąpią u nas w programie Familook. Bardzo dziękuję panie Sławomirze za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zgodnie z tym, co obiecałam, są Frelki, fantastyczne dziewczyny, które zdobyły miejsce pierwsze na przeglądzie, więc e, drodzy moi, mi pozostaje tylko tyle. Po pierwsze powiedzieć Wam, że dziękuję za to, że byliście razem z nami, a po drugie zaprosić na ich występ. Frelki z gimnazjum numer trzy w Raciborzu zajęły pierwsze miejsce w kategorii zespołów wokalno-instrumentalnych, a w tej kategorii tak naprawdę było najtrudniej wygrać, więc z przyjemnością zapraszam na ich występ. Do zobaczenia jutro.
Śląskie hasiorki, dwie czarne kasie, każdy dzień rano zbierają kasze. Grzebią na hołdzie, a że uciecha, a co godnego cisną do miecha. Haś, haś, hasiorki, hasiorki, haś, haś, a jutro zaś. Roz jedna Kasia przygoda miała, z wysokiej hopy na dół zjechała. No głosi wrzeszczy, czym cię mnie bawy, one ze śmiechu, a że się kładły. Haś, haś, hasiorki, hasiorki, haś, haś, a jutro zaś. Kaj ci tak pilno, Kasiu kochana, trzaskałaś ręce, boki, kolana. Będzie cię musiał chłopek wykopać, zajęczym sadłem, Miesiąc smarować. Haś, haś, hasiorki, hasiorki, haś, haś, a jutro zaś. Obejrzyjcie wy dziewuchy, jacy chłopcy pyszni, jacy chłopcy pyszni. Proszanka się taki nimo, a żenić się myśli. Proszanka się taki nimo, a żenić się myśli.
Przyjdzie taki na toalety, pyta się o wiano, pyta się o wiano. Chociaż łokieć mu wyłazi i sage kolano.
Chociaż łokieć mu wyłazi i sagie kolano, szakę to mo same łaty, koszula niedobro, koszula niedobro, bo u Lymca takie szczępy, jak robi się drobno, bo u Lymca takie szczępy, jak robi się drobno.
Kapudroczek tyż mo dobry, dość mu tam pasuje, dość mu tam pasuje. Jedno skrzydło po kolana, drugie przystępuje.
Jedno skrzydło po kolana, drugie przystępuje, a szczewiki tyż nie lepsze, nie chcą mu się łyskać, nie chcą mu się łyskać. A na zadku taka dziura, mógłby się pies wyspać, a na zadku taka dziura, mógłby się pies wyspać.